Zatrzymując się za pojazdem w korku, czy nie tylko na skrzyżowaniu, trzeba pamiętać o tym, żeby zachować odpowiedni odstęp. Przynajmniej na długość motocykla, odstęp taki i pozycję taką, która pozwoli Ci na bezpieczne ominięcie, ucieczkę, gdyby za Tobą na przykład litewska ciężarówka nie wyhamowała i widzisz, że po prostu za chwilę może Cię wgnieść w auto stojące przed Tobą. Oczywiście w takiej sytuacji należy również pamiętać, że zatrzymanie przed tym pojazdem ma nastąpić w taki sposób, że po zatrzymaniu mamy mieć włączony już pierwszy bieg. Bo właśnie w sytuacji, gdybyśmy mieli uciekać, odjechać, bo Litwin nie wyhamował, to mając włączony bieg, nasza reakcja jest błyskawiczna. Stojąc na luzie, niestety nie mamy zbyt dużo czasu i szansy na to, żeby odjechać bezpiecznie.